A oto nasza kwatera, proszę bardzo. Tak to wygląda od środka. W środku telewizornia. Proszę bardzo, kanapy piękne, okna piękne. I to jest nasz salon. Tak, o, znowu tu jest nawet stolik. Proszę bardzo. A tu jest... Idziemy dalej, idziemy dalej. Tu jest aneks kuchenny. Tu sobie żarełko robimy. Proszę bardzo, pięknie, pięknie, piękne są szafeczki. Cudne. Jest na gaz kuchenka. Pięknie, pięknie, pięknie. Idziemy, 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 idziemy. Proszę bardzo. Tu jest pierwsza kajuta. W kajucie mieszka, sypia Zuzia i jej pies pluszowy. O, tak wygląda. Pięknie, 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 pięknie. Lecimy dalej. Tu jest druga kajuta. Tu my sypiamy. O, i łóżko niepościelane. Kto to widział? A jakby ktoś przyszedł. To co? Piękne łóżko, piękne, piękne szafeczki. Proszę bardzo, okieneczko. Tak. O, lustereczko. Proszę bardzo. Lustereczko. Wychodzimy. Idziemy dalej. Tu jest trzecia kajuta, w której jest piękny piecyk gazowy. A tu jest czwarta kajuta. O, mama tam była. O, tak wygląda łazieneczka, proszę bardzo. Jest prysznic, kibelek. Wszystko jest. Wszystko jest.